Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w grawitację yy, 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 na vertez Hub. O, znowu mało osób. Dołączać szybko, bo ja tu nagrywam. Halo, siema. Dobra, się przesunę gdziekolwiek. Sześć osób, siedem, trzy jeszcze osoby muszą dołączyć. Jeszcze dwie osoby. Dołączą dwie osoby i będzie. No, dwie osoby, czy jedna nawet, nie wiem. Halo. Jedna, dwie osoby, co to ma być? No dołączać. Yy, ja robię pauzę, żeby nie przedłużać wam. Okej, dołączyła jeszcze jedna osoba, czyli w sumie osiem osób musi być. Dobra, myślałem, że dziewięć, ale jednak osiem. Od razu sobie gracze zakryję, bo mi będą przeszkadzać, jak tylko się ta opcja pojawi. I spróbuję. W poprzednim, przy poprzedniej próbie nagrania tak się przy jednej mapie nawkurzałem, że naprawdę nie, nie dam tego odcinka. Już go, daw-, już go usunąłem, więc nawet nie ma co prosić mnie w komentarzach, żebym go dał. Chociaż i tak bym powiedział nie, bo to jest... To się nie nadaje w ogóle tamta mapa do niczego, tamten odcinek znaczy, bo jednego poziomu nawet nie przeszedłem. Także po prostu nie, bo byście się tam zanudzili przy tych moich próbach. Już niektórzy to by mieli ubaw akurat. Tak jak teraz, jak lecę prosto na szkło, bo go nie widzę, tak samo jak Vertez ma. Mam, ja mam. I tyle. No. Także ten, to samo. Po prostu norma. Kurde. Już mam zły humor po tamtej mapie, więc... Więc mnie już będzie coś trafiać tutaj. Mario! Weź mi się z drogi usuń. Kurde no. Ja to mam naprawdę szczęście. Nie mogę trafić w dziurę, tylko muszę w niego trafić. Ja pierniczę, no nie. Bez komentarza. Po prostu bez komentarza. No! Ludzie, wreszcie coś. Łe, nie chciałem tak szybko skoczyć. Tak, render distance trzeba zwiększyć. Szybciutko. Co? Jakim cudem jedenaście? Dobra, skaczemy. A bo ja tak pewnie kliknąłem przez przypadek. Tyle. Nie, bo to się... Nie, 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 nie. Tyle to jest za dużo. Tyle. Może będzie... Nie może mi lagować. Halo, ja nic nie widzę. No, ale się świetnie wczytuje. No, great. Dobra, niech spada gdziekolwiek. siedem tam. Może będzie lepiej.
Aha. Jeszcze jakbym to tak na fuksie przeleciał, to by było dobre. Mhm. Raz miałem okazję, to mnie musiało ściąć. Jest! Jest, jest, jest. Aż się przytkałem na chwilę. Żeby tylko przejść. Yy, ta mapa jest banalna. Tu trzeba tylko daleko wyskoczyć. Teraz trzeba się cofnąć. Nie, zrobię to z prawej strony. Tu, tu jest łatwiej. Tu jest jakoś łatwiej to przejść. Ech. Kurde, no głupia noc. Gorzej widać. No, przeleciałem. No co jest? Szybko. Jest trzecie miejsce. Jest trzecie miejsce. No, tę mapę chyba już kojarzycie z poprzedniego odcinka. A ja nawet nie pamiętam, jak ją przejść. Także... Także nie przejdę jej. Nie no, przejdę ją pewnie. Tylko się pomęczę dosyć długo. Pamiętam przynajmniej, gdzie, gdzie trzeba wpaść. Żeby zaliczyć gdzieś tutaj. No, świetnie. Co tu się wydarzyło? Halo. Chyba laga jakiegoś miałem. Tak, tu jest dziura. Nie no, to jest w ogóle... Świetnie, jestem ostatni na arenie. Super. No i jak zwykle nic nie widzę przez ten głupi napis, no ale trudno, nie ukończyłem. E, ale to nagranie trwa za krótko, więc e, tu się da grać, dobra. Znaczy, tu się da grać. Pff, tak, tu się da grać. Tu można wejść. Tylko nie to. Hmm, tylko nie te te y, szkła, bo to jest w ogóle głupie. Ja mam dzisiaj jakoś spowolniony mózg. Nie wiem, spowolnienie jakieś. Sio mi stąd. Nara. Nie ma czasu. Jak zwykle nic nie widać, lecę na ślepo. No jedną kratkę obok. Seriously. Tu, tu, tu. Pięknie. Dobra, w miarę poszło, na szczęście. Źle. Źle. Nie E. Kurde. Don't lag. Kurde. No nie. Dobra. Da się przejść. Niestety. Yy, dobra, ja żeby wam tak nie lagowało, to to, to przewe... Znaczy... Ludzie! Dystans po prostu renderowania z... zrobię inny. Kurde, jeszcze internet mi będzie przycinał teraz. Tak, wiedziałem, że polecę idealnie na ten głupi jeden klocek. Jest naprawdę tyle miejsca i ja akurat trafiam w to. No! Idealnie. Perfekt, dobra, lecimy od razu na hardcora.
No i jak? Przecież nie uderzyłem. Głupi Mario. Out the way! No nie. Te dźwięki osadników, co tu podawali, to naprawdę akurat gorszego dla mnie dźwięku przynajmniej nie mogli dać. To jest dla mnie naprawdę bardzo wkurzający dźwięk. No co jest? To już mniej chyba sobie nie mogli dać. Miałem se podwiększyć, a nie pomniejszyć. Co za baran. Widzicie, jak ja nie myślę? Dobra, tyle. Będzie lepiej. Coś tam dalej widział. I... I nic. I zepsułem po raz kolejny. No nie uderzyłem w to! A głupi Mario. Kurde, jeszcze ten głupi napis. Nie. <clears throat> To nie było akurat z wnerwienia, żeby nie było. Tylko po prostu sobie musiałem. Nie, weźcie, to mnie wkurzać zaczyna akurat już. Mario! I hate this map. Moja ocena. No w końcu. Naprawdę, tam, tam ta mapa co była, mnie wkurza. No i co? No i pstro, bo nic nie widzę. Ja się bawił, ile czanków ma mi się pojawiać. Pięknie, no tak, to na pewno by mi się uda to przejść. Aha. No nie, no ostatni klocek. Ostatni głupi klocek. Widzicie to? W jeden klocek trafię, a w dziurę, która jest pięć na pięć, tam powiedzmy kratek, nie trafię. No i ktoś mi to wytłumaczy, bo to jest jakieś głupie. No do tyłu ci dałem, a nie do przodu, ty patafianie. Tu jest dziura. W nią se muszę trafić. I tak w nią nie trafię, no właśnie. Za daleko. To jest tutaj specjalnie dane. Ja to wiem. To jest kurde tu specjalnie ustawiony ten głupi klocek, żeby o niego przyrypać. Ja to wiem. To jest jeden wielki głupi spisek. No nie. No weźcie, ja chcę coś przejść, a nie. Ja tylko ginął. Jest! Szóste miejsce. Dobra. No to w sumie mogę się już z wami pożegnać, bo udało mi się to ukończyć. Mam ten... te głupie mapy, co mnie dzisiaj jakoś wyjątkowo wkurzały. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i what? I do zobaczenia w kolejnym. Cześć!